Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym w sumie spontanicznym filmie, a ponieważ miałam tego dzisiaj nie nagrywać, ale tak naprawdę sporo się będzie działo i nie wiem, kiedy to zdążę nagrać, a przyszło mi też małe zamówienie, które chciałam Wam pokazać i przy okazji nawinął mi się temat, o którym pomyślałam, że sobie z Wami porozmawiam, więc taki jest przesiedziany film. Jest już, słuchajcie, wtorek, jak ja to nagrywam, jest godzina 20, ja dopiero jestem w pracy, z pracy wróciłam, ponieważ byłam kupić krzesła dla mojej mamy, których szukałam już dosłownie pół roku, takich dokładnie krzeseł, których chciałam na marketplace. Znaczy ja kupiłam, mama sobie kupiła, tylko ja pojechałam wykonać zadanie, że tak powiem. I prosto po pracy pojechaliśmy po prostu do jednego miasta, odebraliśmy te krzesła i jutro Andrzej, jak mnie zawiezie rano do pracy, to pojedzie od razu do mojej mamy i zawiezie wraz z sukienką, która też przyszła. W ogóle powiem Wam, tak mi super leci tydzień, już tak naprawdę zostało tylko jutro. Jutro też przywiozą nam skip, mega się cieszę, ale najlepsze jest to, słuchajcie, że nasz sąsiad bliźniak, bo jak wiecie, my mamy dom, nasz jest dom tu i my jesteśmy przyklejeni z drugim domem i z drugiej strony nie mamy sąsiadów, także mamy jednego tylko sąsiada i właśnie <laughs> on też ma skip, ponieważ jak pamiętacie, mówiłam Wam o pożarze jego domu, naszego, jego jakby kolejnego, bo jest my, nasz sąsiad i ten dom, który cały garaż się spalił. I ten spalony garaż też najechał na garaż naszego sąsiada i dlatego on właśnie ma skip, będą robić nowy garaż. Skip. Cały czas mówię skip, a ja nie wiem, czy wy wiecie, co to jest. Po prostu panowie przywożą taki wielki metalowy kontener. Ciekawa jestem, jak to się w Polsce nazywa. Stawiają go Wam pod domem i wrzuca się tam wszystko, bez żadnej segregacji, bez niczego. I zależy, na ile dni się opłaci, to po prostu oni później przyjeżdżają, zabierają tego skipa i już tam sobie na wysypisku segregują wszystko, co tam zostało wrzucone. <clears throat> Nasz przyjedzie jutro o 12, a jego przyjechał dzisiaj o 12. Nie zgadaliśmy się, po prostu tak śmiesznie wyszło. Także będą dwa wielkie metalowe kontenery przed jego domem i jutro też przed naszym. Będzie śmiesznie z parkowaniem, bo nie wiem, gdzie my postawimy auto, bo my, skip pójdzie na driveway, więc no, na podjazd po prostu będzie, ale fajnie, cieszę się bardzo, bo po prostu będę mogła wchodzić, wywalać, wchodzić, wywalać i wreszcie taka jakaś powolna robota w naszym ogrodzie się zacznie. Wiadomo, w tym roku nie mamy pieniędzy na to, żeby ten ogród zrobić tak, jak chcemy, ale wiecie, przynajmniej ogarniemy takie porządki i zrobimy takie coś, żeby chociaż można tam było wyjść i napić się w lecie drineczka, bo na razie nie ma tej opcji.
Ale fajnie, tydzień mi leci fajnie, tak jak mówię, środa będzie busy. W piątek mam makijaż próbny i też dlatego stwierdziłam, że chcę dzisiaj nagrać. Posłuchajcie, ja jestem tak niezdecydowana, jeżeli chodzi o makijaż ślubny i o włosy, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Przeglądam 1000 różnych stron, niestety nie chcę patrzeć tylko, niestety nie lubię zdjęć modelek, ponieważ one zawsze wyglądają lepiej. Bardziej właśnie patrzę na jakichś forach, gdzie zwykłe dziewczyny takie jak ja pokazują swoje zdjęcia. I na pewno wiem, że włosy będę miała upięte i chcę mieć z przodu troszeczkę puszczone, bo ja nie lubię być tak do końca ulizana. No ale właśnie nie wiem, czy to warkocza zrobić, wiecie, też pewnie pani jak zobaczy moje włosy, coś mi doradzi. Ale jeżeli chodzi o makijaż, to tak nie chcę za mocno, ale też nie chcę takiego soft glam, gdzie tego makijażu prawie nie widać. Już nie mówiąc o tym też, że na zdjęciach wtedy się gubi ta twarz. Więc słuchajcie, jeżeli macie jakiś pomysł, gdzieś widziałyście jakieś ładne zdjęcie fajnego makijażu na ślub, podsyłajcie mi, czy tam na Facebooka, czy na Instagramie, byłabym Wam bardzo, bardzo wdzięczna. I powiem Wam, że stresuje mnie to bardzo i jestem ciekawa, czy Wy, kobiety, które już przez to przechodziłyście, jak miałyście swoje próbne makijaże i włosy, to czy też się stresowałyście, czy jakoś podeszłyście do tego bardziej na luzie? Nie wiem, ja sama powiem Wam, że jestem w szoku, bo na początku tak się nie mogłam doczekać, żeby już tego zrobić, a teraz się stresuję. Też w czwartek mamy telefon z panią, chyba bodajże panią urzędniczką, która przyjedzie do nas udzielić nam tego ślubu, żeby po prostu przejść od rzeczy do rzeczy, jak to ma wszystko wyglądać. No, a teraz do innych spraw przechodzę, a mianowicie do hejtu, który mnie spotkał. Chociaż osoba, która pisała mi ten komentarz, uważa, że to nie był żaden hejt. No ale ja uważam, że jeżeli ktoś komuś mówi, że jest medialną prostytutką lub że ma brzydkie włosy, i no to... No, zaczęło się od tego, że pierwszy komentarz, jaki dostałam, który został wykasowany, więc nie jestem już do końca pewna, czy to jest ta sama osoba, ale dziwnym, myślę, że to jest ta sama osoba, która po prostu zmieniła sobie login. Napisała mi, że przykro się ogląda takich pustaków jak ja. Już nie będę nawet przytaczać tego więcej, bo nie ma po co. A chwilę później, czy to był, już mi się mylą te filmy, słuchajcie, był bardzo długi komentarz właśnie mówiący, że się sprzedaje, że jestem medialną prostytutką, że kogo obchodzi to, co jem na śniadanie, czy sobie kupiłam na Temu, czy nie wiem, gdzie poszłam, co zrobiłam, co zobaczyłam. I powiem Wam szczerze, że ten komentarz był taki dość mocny, jak dla mnie, ja go tak odebrałam. I drugi komentarz dotyczył moich włosów. I słuchajcie, ja wiem, jako osoba, która nagrywa i później edytuje filmy, samo mnie to denerwuje, że ja te włosy dotykam. Nie wiem dlaczego, po prostu mam taki trik i to tylko robię, jak nagrywam. Dlatego teraz się pilnuję.
I mnie to zawsze denerwuje, jak później sama edytuję, to mówię, Boże, czego ja się po tych włosach dotykam. Także hej, panu trollu, miałeś rację z tym akurat, ale zamiast coś napisać, że oj, zwróć uwagę, bo to jest rozpraszające, nie wiem, że dotykasz włosów czy coś, to tam pojechał mi, że czy chcę zwrócić uwagę na swój kolor, dlatego ich dotykam. Hello, taki mam kolor włosów, że ja nie muszę nic dotykać tych włosów, żeby kolor było widać. A to, że mi pojechałeś, że mam niezdrowe i niefajne włosy, no to wiem, że nie mam jakichś mega zdrowych włosów, wiem, że nie są one dużo objętościową, że jest ich mało, także nie musiałeś mówić rzeczy oczywistych. Ale i ten komentarz mnie tam, jeżeli chodzi o włosy, nie przejął. Ja nigdy nie mówiłam, że ja mam super włosy, zawsze Wam mówiłam, że moje włosy to jest moja jakby rzecz, że tak powiem, o którą dbam niestety najmniej. Co roku mówię, że będę więcej dbała, a tak naprawdę kończy się szampon, odżywka i maska, a nie robię żadnych olejowań i tak dalej. Także Ameryki ten ktoś nie odkrył. Ale właśnie z tą tak dowaliła mnie ta medialna prostytutka, że się sprzedaje, że to, że tamto. Już nie mówiąc o tym, że stosunkowo jaka jest długość filmu do tego, ile doba ma godzin i ile dni w tygodniu, to ja nie wiem, co ja bym tam miała sprzedawać, bo ja tak naprawdę nie wiem, nie sprzedaję jakichś moich sekretów życiowych. Już nie mówiąc o tym, że nie wiem, nie mówię o mojej kłótni z André, że nie wiem, o co się pokłóciliśmy, czy o jakichś innych rzeczach, ale dobra, niech będzie. I powiem Wam, że nie będę tu kłamać, że mnie to w ogóle obeszło. Troll się możesz cieszyć, że komuś sprawiłeś przykrość, bo udało Ci się, brawo, przyklasnę Ci. Faktycznie miałam takie pierwsze 5 minut, że było mi mega przykro. Nie powiem, bo byłam naprawdę bardzo bliska tego, żeby mój kanał usunąć i po prostu się więcej nie pojawić na YouTubie, bo stwierdziłam, po co mi to przed samym ślubem jeszcze się denerwować, wiecie, jakimiś komentarzami niefajnymi u mnie na kanale. Tydzień wcześniej też miałam ten niefajny komentarz o te Angielka. Także mówię po co, ale wiecie co? Po 5 minutach. Buster, przestań, bo ja nagrywam. Zawsze szczekasz, jak nagrywam. Chodź. Niech se pogada. Ale później stwierdziłam, nie, nie będę dać się hejterom, osobom, które w tak niefajny sposób wyrażają swoje zdanie, bo ja rozumiem, że ja się wystawiam na jakąś ocenę tutaj ludzi, ale nieraz dostałam, słuchajcie, jakieś konstruktywne feedbacki, jak to się mówi, że nie, ktoś mi kiedyś napisał na samym początku, że fajniej będzie, jak będę obkręcać kamerę w drugą stronę, bo ja nagrywałam w pionie, tak? Pion z poziomem mi się zawsze myli. I przyjęłam to, bo to była fajnie zrobiona, po prostu ktoś napisał, będzie się lepiej oglądać, albo nie wiem, ktoś mi napisał, że strasznie denerwujące jest to, że ja tak stukam paznokciami, ale to było tak W kulturalny sposób napisane, więc to nie jest tak, że ja nie mogę przyjąć do wiadomości, że robię coś źle albo mogłabym coś robić lepiej. Nie, to jest super, bo dzięki temu się rozwijamy, dzięki temu może zyskamy nowych widzów, których te rzeczy denerwują i przez to nas nie subskrybują i tak dalej. Widzicie, znowu się po włosach <laughs> dotknęłam. Więc stwierdziłam, że nie, zresztą to nie byłoby fair dla Was, dla osób, które są ze mną już nie rok, nie dwa, nie trzy, ale jest tu z Was kilka, które są ze mną naprawdę od pierwszego, czy tam pierwszych paru filmów. I to nie byłoby fair dla Was. Już nie mówiąc o tym, że jak poczułam się też źle z tym, że tak naprawdę ta osoba obraziła moich widzów, bo mówiąc, że kogo to obchodzi, czy to obchodzi, tak zabrzmiało, jakby tylko osoby nudne albo bez życia, że się interesowały vlogami i tak dalej. A ja osobiście sama uwielbiam oglądać vlogi, to są jedne z moich najbardziej ulubionych rzeczy, bo mnie na przykład interesuje tu, co sobie ktoś zrobił na obiad, bo może się zainspiruje. Podoba mi się to, jaką ktoś promocję zobaczył w Rossmannie, mimo tego, że jestem zazdrosna, że ja tego Rossmanna nie mam i lubię oglądać vlogi. Więc słuchajcie, moim zdaniem, ja nie wiem, przysięgam Wam, jak ja czegoś nie lubię, tego nie oglądam. Nawet pisałam wczoraj do Asi Jagody, bo ona tam coś tam właśnie mówiła o łapkach w dół, że ja osobiście, jeżeli chodzi o shorty na YouTubie, ja ich nie trawię, ja mam na nie alergię, no nie mogę, po prostu nie lubię ich oglądać. Dla mnie shorty są dla TikToka, a filmy są dla YouTube'a, ale nie wchodzę, nie zostawiam łapek, nie komentuję, po prostu omijam. Tak samo jeżeli czasem, wiecie, wyświetla mi się kogoś profil z jakimś vlogiem, wchodzę w niego i okazuje się, że osoba nie ma mojego flow, nie wiem, nawet zrobi coś denerwującego i ja nie komentuję, po prostu ja nie mam na to czasu, ochoty, nie chcę też komuś sprawiać przykrości, po prostu dalej nie oglądam tej osoby, mogę nawet zaznaczyć, nie pokazuj więcej. Tyle w temacie. I dlatego właśnie ten hejt się szerzy się na świecie, bo to wszystko się wynosi z domu. I posłuchajcie, taka osoba, ten pan, który mi tak komentował, siada sobie z takim synem czy córką i mówi: kochanie, nie martw się, musisz pisać do ludzi pod pseudonimem i wszystko będzie okej. A śmiejesz się z kolegi, że ma gorsze ciuchy? Jest okej, no przecież ty masz lepsze. Tak jest i to się z domu wynosi. Ja miałam bardzo podobną sytuację, gdzie byłam wyśmiewana w mojej szkole. Mama mnie przyniosła z tej szkoły i takie rzeczy, wydaje mi się, nie zawsze, nie mówię, bo czasem wiem też, że rodzice się starają i wmawiają dziecku bardzo dużo dobrych wartości, ale dzieci sobie czasem lubią zpaczać z naszej drogi. Ale uważam, że jeżeli my jako rodzice, znaczy my, <laughs> ja nie mam dziecka, ale jako rodzic, jeżeli sam przekażę te wartości o hejtowaniu, że nie wolno, to jeżeli trudno, później to dziecko to zrobi, to już nie, jakby twoja robota rodzicu jest zrobiona, zrobiłeś co mogłeś, wytłumaczyłeś, przekazałeś, ale wydaje mi się, że jeżeli dziecko widzi, że ty sama czy sam to robisz, to będzie robił to samo. Przykład się bierze z rodziców.
Takie moje zdanie, także nie uczmy dzieci hejtowania, bo to nie jest fajne. I tak sobie właśnie gadałam w ogóle z koleżanką, że jeszcze za naszych czasów każda z nas miała tam jakieś, wiecie, była wyśmiewana za to, że ma starsze ciuchy, no cokolwiek. Ale jakoś szło się do domu, przez to, że nie było telefonów, nie było komputerów, miało każdy swoje towarzystwo. Ja, słuchajcie, szłam na podwórko, bawiłam się z koleżankami w klasy, na czepak, zakładało się wrotki i się jechało, udawało, że się jest autobusem i tak dalej, i tak dalej. I człowiek nie pamiętał o tym, że w szkole się ktoś z niego wyśmiewał i po prostu mógł się, taka młoda osoba mogła się zresetować. A teraz wyobrażam sobie tylko, jak to musi być straszne, że wyśmiewają cię najpierw w szkole, a ty później wracasz do domu i na przykład dostajesz wiadomości na Messengerze, jakieś głupie mimy, jakieś Facebooki i tak dalej, i tak dalej. I ten hejt się szerzy i się szerzy, a potem niestety, ale się słyszy o różnych samobójstwach wśród nastolatków, bo jednak my jesteśmy bardziej, że tak powiem, odporni i potrafimy sobie z takimi rzeczami radzić. Także nie hejtujmy, nie tylko dzieci, ale dorosłych też nie, ale takie moje przesłanie. A moje drugie przesłanie, słuchajcie, to jest właśnie Temu. Słuchajcie, nie wiem, czy wy wiecie, a większość z was wie, że ja jestem wielkim supporterem albo staram się być supporterem, jeżeli chodzi o prawa LGBT. I nie chodzi mi tutaj, że nagle akceptuję wszystko, wszystkich i w ogóle, bo ja szczerze wam powiem, że sama nie rozumiem tego, że ktoś jest i chłopakiem, i dziewczyną w jednym, że ktoś chce, żeby na niego mówić wy, oni, nie wiem, nie rozumiem tego, ale akceptuję. Jeżeli ktoś do mnie dzisiaj podejdzie i powie, proszę się zwracaj do mnie na on, a jest kobietą, nie ma problemu. Mi tym krzywdy nie robi, szacunek należy się każdemu. Chociaż ja tego nie rozumiem, po prostu, tak jest. Jeżeli chodzi o LGBT typowe, takie stare, że tak powiem, czyli to, że ktoś ma pociąg do tej samej płci, akurat to rozumiem najbardziej. I właśnie jak wiecie, staram się jak mogę szerzyć słowo, żeby ludzie po prostu nie że kochali, nie że akceptowali, tylko żeby nie szykanowali innych ludzi przez wzgląd na orientację seksualną. Jest to dla mnie mega ważne, ponieważ jak wiecie, mam bardzo dużo znajomych w tym środowisku i wiem i słyszałam dużo, dużo niefajnych historii, które je spotkały i chciałabym, żeby to się skończyło. I tak jak mówię, nie chodzi o to, że nagle wszyscy mamy przyklasnąć i powiedzieć super i każdy z każdym, tylko chodzi mi o to, żeby nie akceptować, żeby szanować mimo tego, że czegoś nie rozumiemy.
Wiele rzeczy, jeżeli chodzi o LGBT, ja na 100% się nie zgadzam. Typu na przykład wchodzenie teraz do szkoły, gdzie są 5-6-latki i mówienie im, że mogą być dziewczynką, kiedy są chłopcem i na odwrót. Dla mnie to jest za wcześnie. Uważam, że dzieci jak będą ciekawe, same zadadzą pytania, ale na pewno nie takie, czy jestem chłopcem, czy jestem dziewczynką, tylko wiecie, o dlaczego widziałem dwóch panów się całujących i wtedy chciałabym, żeby takie moje marzenie jest, żeby rodzic usiadł, powiedzieć, że po prostu czasem tak jest, że pan kocha pana, a pani kocha panią i to jest okej. Bez, wiecie, zagłębiania się w jakieś większe tutaj rzeczy, tak jak właśnie teraz chcą wprowadzić, bo dla mnie to jest za dużo. Dla mnie, mimo tego, że tak jak mówię, nie jestem ani matką, nie znam się na dzieciach, ale wydaje mi się, że takie małe dzieci są taką gąbką i tak wszystko zbierają, co im się powie i chyba nie ma sensu im mówić od małego, że jest okej, możesz być chłopakiem, kiedy jesteś dziewczynką, bo możemy temu dziecku nakierować coś, co tak naprawdę nie jest prawdą, czyli powiedzmy ten chłopiec wmówi sobie, że jest dziewczynką, pomimo tego, że jest chłopcem, jeżeli wiecie, co mam na myśli, ale ponownie uważam, że nie musimy się ze wszystkim zgadzać, żeby ten szacunek okazywać. I ja dlatego właśnie wstąpiłam u nas w pracy. A jeszcze chciałam powiedzieć, że większość moich koleżanek, kolegów, którzy są homoseksualni lub biseksualni, uważają dokładnie tak samo, że dla dzieci to jest za wcześnie i nie powinny mieć takich lekcji w wieku 5 lat, gdzie im się mówi, że jest okej, jeżeli chcą być dziewczynką, kiedy na przykład są chłopcem. Więc to nie jest tylko zdanie moje jako osoby heteroseksualnej, tylko ogólnie nawet wśród moich znajomych. Takie jest moje zdanie, jeżeli się ktoś nie zgadza, rozumiem. Pamiętajmy, szanujmy się bez hejtów w komentarzach, ale właśnie wracając do tej akceptacji, do tego szacunku tak naprawdę, nawet nie akceptacji, tylko szacunku. Zresztą jeszcze Wam wrócę do jednego <laughs> przykładu. Tato Andre, on tego nie rozumie, on tego nie akceptuje, ale szanuje ludzi. Jak poznał Marcę z jego partnerem, ładnie się zachowywał, nie powiedział nic niemiłego, nawet później jak oni wyszli, to nie wypowiadał się jakoś nieprzyjemnie o nich. Po prostu powiedział, nie rozumiem tego, ale jest jak jest. Nie ma problemu z tym, że oni będą u mnie na weselu, będę miała zresztą raz, dwa, trzy albo cztery pary, trzy, cztery, już mi się pogubiło, 3 albo 4 pary homoseksualne. Nie ma z tym żadnego problemu. Ponownie, on tego nie rozumie, on tego nie akceptuje. Myślę, że u swoich <laughs> dzieci by nie zaakceptował, ale szanuje tych ludzi. Także wiecie, jeżeli wasze dziecko kiedyś wam przyjdzie i powie, że jest gejem albo lesbijką, to proszę was tylko postarajcie się zrozumieć, a nie wywalajcie, bo na przykład mój kolega przez 3 miesiące mieszkał w samochodzie, bo rodzice go wyrzucili z domu, kiedy się dowiedzieli. A co najlepsze, to nie był Polak, tylko Anglik, ale było to no 25 lat temu, to też to były inne czasy. No ale wracając już do meritum, u nas w pracy są różne podgrupy. Mamy grupę Azjaci w Amazonie, mamy grupy Kobiety w biznesie w Amazonie, rodzina w Amazonie i takie różne. Ale jedna z tych platform nazywa się Glamazon i jest właśnie w tym, żeby szanować wszystkich, każdego, nieważne kogo kocha, jak kocha, po prostu szacunek, miłość do wszystkich. I żeby ludzie się nie bali też mówić, kim są, przez wzgląd na to, że boją, jak będą traktowani. I ja wstąpiłam do tego kółka, że tak powiem, a dla tych, co nie wiedzą, w przyszłym miesiącu jest miesiąc LGBT ogólnie na całym świecie, bo właśnie w czerwcu, bodajże 40 lat temu, jak się nie mylę, zostały takie pierwsze prawdziwe prawa przyznane dla osób homoseksualnych. Dlatego też właśnie my w przyszłym miesiącu będziemy mieć bardzo dużo aktywności u nas w pracy związanych z tym tematem. Więc Sylwia chciała zamówić coś, żeby po prostu mieć na taki główny event. Zaraz Wam pokażę. Niewiele zamówiłam, bo jak wiecie, kasa jest jak jest. Zamówiłam sobie koszulkę. Ta koszulka kosztowała mnie chyba 6 funtów. Nie chcę Was kłamać. O Jezu, już widzę, jak ona jest fajna! Ona nie jest z tego, ja myślałam, że ona będzie z tego materiału. Widzę, że jest śliska, ale nie przeszkadza mi to zupełnie. Jest dwustronna. I zobaczcie, jest przezajebista. Przepraszam, że to powiem. Tu jest napisane love is love, czyli miłość to miłość, a pod spodem be who you are, czyli bądź tym, kim jesteś. Tym, no tak, bądź tym, kim jesteś, czyli basta. Zejdź, proszę cię. Poczekajcie, bo ja muszę... <coughs> Baba, baba. Ujuju. Idź, idź na dół, idź, idź, go down, go down. Basta ma parcie na krzesło. Dawaj, idź na dół. Przynieś mi piłkę. On będzie tu stał teraz. Mega mi się podoba ta koszulka. Po prostu be who you are. I to nawet to przesłanie to nie jest tylko do osób ze środowiska, tylko ogólnie dla wszystkich. Be who you are ja też biorę do siebie jako do osoby, żeby się nie zmieniać, żeby być tym, kim jestem, pomimo tego, że właśnie dostaję takie hejty, pomimo tego, że ty, czy ty, czy ty dostajecie jakieś hejty, że nie wiem, brzydko malujecie, ale dopiero się uczycie, czy nie wiem, zaczynacie swoją przygodę z paznokciami, robicie fajne paznokcie, ale dostajecie tego hejtu, że jesteś beznadziejna, w ogóle nie rób, po co się starać. Nie, nie poddawajmy się, bądźmy kim chcemy być i wtedy świat będzie lepszy. Może nie dla wszystkich, ale dla nas. A to jest chyba najważniejsze, żeby po prostu wszystko było dla nas. No ja jestem zakochana w tej koszulce. Love is love, be who you are. No powiedzcie, czy ona nie jest piękna. Jeszcze June będzie ciepło. Przepiękna. Muszę sobie tak zrobić, żeby, wiecie, <laughs> profilowe było. Patrzcie, jak ja wyglądam. Super, jestem zachwycona. Do tego sobie kupiłam bransoletkę do ubrania. Bransoletka była 2 funty. On już patrzy, słuchajcie, bo on myśli, że ja mu zabawkę przykupiłam. Nie ma zabawki tym razem. Ile ty byś ty chciał zabawek?
I tu jest na opasce. Zobaczcie, jest oczywiście tęcza, jest napisane LGBT, ale ładna. I tu jest love, ale zobaczcie, przecież ona wygląda przepięknie. Od niedzieli, bo w niedzielę jest 2 czerwiec, będę ją nosić. Super, ale jest piękna. Powiem Wam, że chyba sobie aż zamówię więcej na lato. Cio? Stęskniłeś się za mamą, bo mamy nie było za długo, nie? Jak mama mogła pojechać po krzesła, tak? Ty tak już czekałeś. Tak, gadam do mojego swa. Też zaraz mnie będą hejtować, bo do psa mówię, jak do dziecka. Przykro mi. To moje dziecko. Tak powiedziałam na głos. I słuchajcie, teraz będziecie ze mnie śmiać. Zamówiłam tatuaże. Zamówiłam tatuaże LGBT. Różne, kolorowe. No ta czacha mi się po prostu zarąbiście podoba. Z napisem Love. One są przepiękne. Love is love. Ja cały czerwiec będę sobie różne tatuaże właśnie, zobaczcie to, przyklejać i będę w nich chodzić. Pride w ogóle, zobaczcie, unicorn. Love is love. Także będę chciała takie tatuaże sobie przyklejać. My w pracy mam taką koleżankę Karolinę i ja pozamówiłam te wcześniejsze tatuaże na Temu. Sobie kleimy czasem na rękach jak takie dzieciaczki. Także jestem gotowa na miesiąc LGBT. Także słuchajcie, jeżeli chcecie się przyłączyć, kupcie sobie coś tęczowego, niekoniecznie musi być też aż tak krzyczące. Właśnie taka delikatna bransoletka, tylko żeby pokazać tym ludziom support. I jeszcze jedna rzecz, jaką kupiłam, jak wiecie, ja szukam sukienek. Kupiłam sobie sukienkę granatową, zobaczcie. Takie wzory. Ona tu w kamerze wydaje się czarna, ale ona jest granatowa. Na ramionczkach, obcisłą, bo ja lubię obcisłe sukienki. Po prostu uwielbiam, chyba i najbardziej moja figura najlepiej w nich wygląda. Pomimo tego, że jestem ponczusiem, to takie sukienki robią dla mnie najlepiej. Mam wcięcie w talii i chyba dlatego też wydaje się szczuplejsza w takich sukienkach, niż jak ubieram takie luźne. Zobaczcie, no czy nie jest piękna? I zaraz Wam coś powiem. 2,50. 2,50. Ta sukienka kosztowała 2,50. 2 funty 50 za sukienkę. Nową, na Temu. Tak tylko chciałam dodać. Jeżeli chodzi o moje sukienki z Vinted, mam nadzieję, że wszystko jest ok, bo pani mi nadal tych sukienek nie wysłała, a ja je kupiłam chyba w piątek. Ale myślę sobie, że był bank holiday, więc może była gdzieś na wyjeździe. Może jutro, pojutrze wróci, mam nadzieję. Bluza do mnie idzie od takiej Polki z Miss City. Jak wiecie, ja kocham Miss City, ale ponownie, to wiedzą osoby, które są ze mną tutaj bardzo długo. Jeszcze za dobrych czasów, jak miałam pieniądze, to pamiętacie, jak często robiłam zakupy z polskiej firmy Miss City.
I wiadomo, przez ostatni czas w ogóle tego nie widzicie, bo nie kupuję, no bo to nie jest najtańsza firma, to nie jest też jakaś droga firma, ale no w tym momencie mojego życia nie jest na moją kieszeń, ale wiadomo, na Vinted sobie Sylwia patrzy. I słuchajcie, wynalazłam taką bluzę różową, pomarańczową żarówę, piękną z Miss City, ta dziewczyna miała na sobie tylko raz. I wiecie co, zapłaciłam za nią 8 funtów tylko. No po prostu zachwycona jestem. I jak ona zobaczyła, że lubię takie żarówy, to napisała do mnie, czy lubię też ogólnie żarówy. I mówię, że tak. I jeszcze mi sprzedała taki żółty, żarówiasty sweterek. Nie z Miss City, zwykły za trójkę. I też mówi, kurczę, wyślij mi, no bo ona mówi, dobra, wystawię na Vinted. Słuchajcie, a mi znowu kazało zapłacić za buyer protection, za przesyłkę. Ja do niej piszę, słuchaj, ty mi chcesz go sprzedać za 3, a ja muszę za niego 7 zapłacić. I trochę oszukałyśmy system, ponieważ ja jej zapłaciłam te 3 funty na konto, a ona mi to wrzucić ma do paczki, bo on jest taki malutki, malutki, to paczka i tak wejdzie w small. I też mi napisała, że na pewno mnie nie oszuka, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, ale tak naprawdę to jest tylko 3 funty, więc też nie zbankrutuję. Ale z dziewczyną się super gadało, także myślę, że na pewno nie. Dobra, słuchajcie, ja będę kończyć. Dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję Wam w ogóle za całe wsparcie, bo jak wyświetliłam Wam ten komentarz na Instagramie, bardzo wiele z Was się odezwało, bardzo wiele, że no z tak dobrymi, miłymi słowami, że szok. I też oczywiście Miss Agi dziękuję, tak jak Ty mu odpisałaś, to chyba nikt inny lepiej by nie odpisał, bo Twój komentarz był z klasą, był inteligentny, po prostu był w punkt. No na pewno ja bym sama go lepiej nie napisała, no ale ja Cię uważam za bardzo inteligentną osobę w porównaniu ze mną, także bardzo Ci dziękuję z całego serca za wsparcie. Jest to mega miłe, że ktoś potrafi za nami stanąć. Także bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję, bardzo to doceniam. A ja co? Trzeba złożyć tego vloga. Jutro ostatni dzień w pracy. Trzymajcie kciuki, żeby poszło szybko. Ja Wam życzę cudownej środy, chyba że w czwartek to oglądacie, to czwartku, ale większość z Was ogląda w środę, także miłego, miłego dzionka albo wieczoru, bo może już jesteście po pracy. Buziaki, pa, pa, pa. Ja Wam jeszcze pokażę młodego. Bastuś, pokaż się. Pokaż się, jak tu mamy pilnujesz. Dzień dobry. Who is that? Kończymy. Pa, pa.